Rząd zajmie się deregulacją energetyki. Koreańczycy grożą atomowym sądem Francuzom. Implozja naftowa może zatrzeć machinę wojenną Kremla. Jest 29 maja 2025 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Implozja naftowa może zatrzeć machinę wojenną Kremla. Deficyt budżetowy Rosji rośnie trzykrotnie przez spadek cen ropy. Dalsze sankcje Zachodu zagrażają możliwości finansowania machiny wojennej Kremla. Duma Państwowa zatwierdziła poprawki w budżecie. Spadek cen ropy prawie potroił prognozowany deficyt budżetowy w 2025 roku i wyczerpuje dalej fundusz gromadzący petrodolary Kremla. To ważne, bo problemy budżetowe Rosji potęgowane sankcjami Zachodu ograniczą możliwość finansowania inwazji na Ukrainie. Projekt budżetu przyjęty 28 maja zakłada spadek przychodów o 4,5%, wydatki mają wzrosnąć o 2%, deficyt rośnie zaś trzykrotnie z 1,2 do 3,8 bilionów rubli, czyli z 0,5 do 1,7% produktu krajowego brutto. Rosjanie wydadzą więcej w nowym budżecie dzięki podniesieniu danin podatkowych jak akcyza, VAT i podatek dochodowy. Te środki mają sfinansować preferencyjne kredyty mieszkaniowe oraz subsydia w rolnictwie, a także nieujawnione wydatki zbrojeniowe. Przychody Kremla ze sprzedaży gazu i ropy spadną z 10,9 do 8,3 bilionów rubli, to znaczy o 2,6 bilionów. To o tyle wzrośnie deficyt według nowego projektu. Powód to spadek średniej ceny ropy z 69,7 do 56 dolarów za baryłkę w budżecie i wzrostu wartości dolara z 94,3 do 96,5 rubli. Średnia cena ropy to według Ministerstwa Finansów Rosji w marcu 59 dolarów za baryłkę Urals i 54,8 dolarów w kwietniu. Oznacza to wartość poniżej oczekiwań w budżecie oraz mniej od 60 dolarów, czyli poziomu pozwalającego uzupełniać Fundusz Bogactwa Narodowego. Resort Finansów rozważa obniżkę ceny odcinającej uzupełnianie petrodolarów w tym funduszu w projekcie wydatków na 26-28 rok w celu nie tylko utrzymania, ale także uzupełnienia go. Środki płynne tego funduszu sięgają 3,3 bilionów rubli i wystarczą jeszcze na rok przy obecnym poziomie wydatków. W 2025 roku Rosjanie przepalą z niego 447 miliardów rubli. Resort Finansów zakłada odbudowę rezerw do poziomu trzyletnich wydatków na wypadek tąpnięcia cen ropy. Co dalej?
Trwają rozmowy o nowych sankcjach Zachodu za brak woli rozmów o zawieszeniu broni wskazywanym przez Rosję. Wśród nich jest proponowana obniżka ceny maksymalnej dostaw ropy rosyjskiej, cła USA na jej dostawy do krajów trzecich oraz dalsze ograniczenia floty widmo pozwalającej je szmuglować. Tymczasem Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rosji poinformowało o możliwości wznowienia rozmów z Ukrainą pod egidą Turcji. Prezydent USA Donald Trump zapowiedział, że jest gotowy do spotkania ze swymi odpowiednikami z Kijowa i Moskwy. Jednakże Kreml jest posądzany o grę na czas. Departament Stanu USA potępił najnowsze ataki Rosji na cele cywilne na Ukrainie i potwierdził możliwość wprowadzenia nowych sankcji, ale wciąż tego nie zrobił. Według raportu sporządzonego na zlecenie Rady Unii Europejskiej w kwietniu 2025 roku, Fundusz Bogactwa Narodowego jest kluczowym narzędziem finansowania inwazji Rosji na Ukrainie. Jego część płynna szybko znika i stanowi poniżej 3% PKB. Rezerwy złota spadły z 500 ton w 2023 roku do 164 ton w 2025 roku. Z raportu wynika, że wrażliwość gospodarki Rosji na sankcje rośnie. Pozostaje ona stabilna, ale rosną nierówności oraz słabości infrastrukturalne. Wbrew narracji Kremla, czas nie jest po jego stronie. Dalsze sankcje Zachodu, wsparcie wojskowe Ukrainy i zjednoczone podejście gospodarcze są kluczowe dla powstrzymania machiny wojennej Kremla i podniesienia kosztów przedłużania agresji, podsumowują autorzy. Sankcje muszą być ostrzejsze, aby zadławić budżet Rosji. Putin stale unika rozmów, apelował prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski na spotkaniu z kanclerzem Niemiec Friedrichem Merzem. Ten zapowiedział m.in., że zrobi wszystko, aby nie dopuścić do wznowienia projektu gazociągu Nord Stream 2. Czas na pozostałe informacje, na początek z Polski. W porządku obrad rządu 29 maja znalazł się projekt ustawy o zmianie niektórych ustaw w celu dokonania deregulacji w zakresie energetyki. Przystępujemy do konsultacji programu jądrowego. To jest przede wszystkim druga lokalizacja i wspomnienie o małych reaktorach, bo do nich będziemy mieć dedykowany program, powiedział dziennikarzom PAP Wojciech Wrochna, pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Zakład Konstrukcji Spawanych Ferrum, Famak S.A., Energomontaż Północ Gdynia, Mostostal Siedlce, Mostostal Kraków oraz Mostostal Kielce. To 6 firm z Polski gotowych dostarczyć komponenty do reaktorów na Pomorzu. Polska liczy na kompromis w Brukseli w sprawie obciążenia opłatami emisji CO2 poza granicami Unii, czyli CBAM. Jeszcze przed końcem polskiej prezydencji może się to stać. Polska ma jeszcze miesiąc. Gaz System trzyma otwarte wrota gazowe na Ukrainę. Obecne warunki techniczne i handlowe funkcjonowania krajowej sieci przesyłowej umożliwiają pomoc Ukrainie w zapewnieniu ciągłych dostaw gazu ziemnego. Połączenie z Ukrainą pozwala na zaoferowanie przepustowości w kierunku Ukrainy do 2,2 miliarda metrów sześciennych na rok.
Polska Grupa Energetyczna zarobiła prawie miliard złotych na tym, że elastycznie zarządzała produkcją energii. W czerwcu przedstawi aktualizację swojej strategii, a więcej na blogu. Orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego o zgodności przepisów Europejskiego Zielonego Ładu z Konstytucją zostanie przesunięte na wniosek prezydenta RP na 10 czerwca, czyli już po wyborach prezydenckich. Teraz wieści z Europy. Niemcy naśladują Polaków, rozważają stworzenie krajowej rezerwy gazu pozwalającej gromadzić zapasy z mniejszym obciążeniem dla rynku. Na rynku polskim zajmuje się tym Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych za opłatę gazową od kwietnia 2025 roku. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz zadeklarował na spotkaniu z Wołodymyrem Zełenskim, że zrobi wszystko, co jest możliwe, aby nie dopuścić nigdy do uruchomienia gazociągu Nord Stream 2. Powrót do gazu z Rosji z reżimem bombardującym Kijów każdego dnia to dla mnie całkowicie niemożliwe do wyobrażenia, powiedziała zaś minister gospodarki Katharina Reiche. Niemcy apelują do Komisji o zgodę na ich pomoc publiczną dla przemysłu energochłonnego. Ostrzegają, że kondycja ich gospodarki jest kluczowa dla Europy, a także budowy jej niezależności od Chin. Słowacka rafineria Slovnaftu należącego do węgierskiego MOL ma już alternatywne źródło dostaw ropy. 5 czerwca wygasa wyłączenie spod sankcji unijnych pozwalające jej eksportować produkty naftowe wytwarzane z surowca rosyjskiego. Belgia zostaje przy energetyce jądrowej. Minister energetyki tego kraju ostrzegł, że bez atomu zabrakłoby mu 1800 MW mocy wytwórczych zimą. Koreańczycy grożą sprawą w sądzie w razie blokady ich projektu reaktorów w Dukovanach w Czechach po skardze francuskiego EDF-u. W tle są oskarżenia o naciski Paryża na komisarza z Francji. Jeszcze wieści ze świata. Amerykański Trybunał Handlu Międzynarodowego uznał wojnę celną Trumpa za niezgodną z konstytucją. Według niego wyłączne prawo do prowadzenia polityki handlowej USA ma Kongres. Ekipa Trumpa wniosła odwołanie, ale cła ze stycznia są zawieszone. Elon Musk opuszcza administrację USA. Zaangażowanie w politykę obecnej ekipy Białego Domu przyniosło mu niepopularność i spadek wartości akcji Tesli o 15% od stycznia tego roku. Kraje porozumienia naftowego OPEC Plus nie zmieniły polityki zwiększenia podaży ropy na rynku. Następne spotkanie odbędzie się dopiero 30 listopada. Ropa Brent kosztuje około $65 i utrzymuje się na tym pułapie przez napięcia w rozmowach USA-Iran. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Ja Państwa serdecznie pozdrawiam z mojego Krakowa i przepraszam za warunki techniczne, ale jakoś musimy sobie poradzić. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.